Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej związanej z rozpoczęciem kampanii wyborczej przed, przez Wrocławski Oddział Nowej Prawicy. Chcieliśmy przedstawić się w końcu bliżej naszym wyborcom, osobom jeszcze niezdecydowanym, stąd nasza obecność tutaj w pobliżu rynku. Będziemy tutaj starali się być codziennie, o ile aura dopisze. Chcieliśmy też przedstawić kilku kandydatów z jedynek do Rady Miejskiej, jedynkę do Sejmiku oraz naszego kandydata na prezydenta Wrocławia, pana Roberta Maurera. Przekażę może głos teraz panu Robertowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ale witam przede wszystkim wrocławian, do których dochodzi mój głos. Mam nadzieję, że ten głos będzie coraz bardziej słyszalny w naszym mieście. Spotykamy się w miejscu szczególnym, w skrzyżowaniu ulicy Oławskiej i Świdnickiej, niedaleko wrocławskiego rynku, niedaleko miejsca, gdzie jest siedziba Rady Miasta, gdzie urzęduje prezydent Wrocławia. Miejsca oddalonego o kilkaset metrów, tam, gdzie kilkanaście lat temu swoją działalność polityczną w naszym kraju inaugurował Janusz Korwin-Mikke. Tutaj będziemy się spotykali codziennie z naszymi wyborcami, z mieszkańcami Wrocławia, proponując im nowy Wrocław, nowy samorząd zgodnie z naszym hasłem, nowe, nowe otwarcie, jeżeli chodzi o politykę samorządową Wrocławia. Nowy samorząd, który nie jest maszynką do głosowania, który rzeczywiście rozpatruje najważniejsze problemy mieszkańców, a nie wielkich e, inwestycji nietrafionych i kosztownych, które obciążają budżet i kieszeń wrocławskich podatników na długie lata, ale który się zajmuje małymi, często nie, nie tak atrakcyjnymi z punktu widzenia medialnego sprawami dotyczącymi wszystkich wrocławian. Nowy Wrocław zarządzany przez nowego prezydenta, nie przez układ zamknięty, jak jest nazywany, który będzie starał się dokonać jak największej decentralizacji, odbiurokratyzowania naszego miasta i spowodowania, żeby koszty związane z jego funkcjonowaniem nie obciążały w takiej, w takiej wysokości wszystkich mieszkańców. Wiele osób zarzuca nam, że nie mamy odpowiednich kompetencji i doświadczenia związanego z pracą w samorządzie.
Tak rzeczywiście jest. Nie mamy takiego doświadczenia, jaką, jakie mają inne partie, jakie mają inne stronnictwa i inni politycy. Nie mamy doświadczenia w tworzeniu układów, koterii i w okradaniu obywateli. Takiego doświadczenia nie chcemy mieć. Chcemy mieć inne doświadczenie służby publicznej, służby mieszkańcom i wszystkim tym, którzy powinni w naszym mieście zakładać swoje firmy, żyć i żeby to miejsce było przyjazne nie tylko dla turystów, celebrytów, urzędników i wielkich koncernów. Za chwilę przedstawię Państwu nasze jedynki liderów list w poszczególnych okręgach wyborczych oraz lidera listy wrocławskiej do Sejmiku Wojewódzkiego. Cieszę się, że jest z nami tak wiele przedstawicieli mediów i liczę na rzetelne, bezstronne relacjonowanie tej kampanii samorządowej. To jedna z najważniejszych kampanii samorządowych od początku, od początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy został w Polsce utworzony samorząd. Bardzo dużo kontrowersji po pierwszych naszych wystąpieniach medialnych wzbudziła sprawa zburzenia stadionu miejskiego. Oczywiście jako Nowa Prawica zależy nam na tym, żeby wszystkie inwestycje, małe, średnie i większe, służyły mieszkańcom, ale żeby się także samofinansowały. W głównej mierze będziemy dążyć do znalezienia inwestorów, do znalezienia firm i do wykorzystania miejsca w taki sposób, żeby ono nie było miejscem deficytowym. Na razie zatem nie będziemy zaczynać od burzenia, tylko od sensownej polityki inwestycyjnej w mieście Wrocław. Zapraszam wszystkich do współpracy, a teraz oddaję głos panu Zbyszkowi Jarząbkowi, jednemu z sygnatariuszy Kongresu Nowej Prawicy, który krótko powie o naszym programie do Sejmiku Wojewódzkiego.
Proszę Państwa, wybory samorządowe, te wybory samorządowe są dla nas wyjątkowo trudne. Z jednej podstawowej przyczyny: my idziemy do Sejmiku Wojewódzkiego, my idziemy do powiatu, ale w naszym programie jest likwidacja i sejmiku, i powiatu. Jeżeli, szanowni Państwo, decentralizacja z Warszawy do Wrocławia jest dobra, to decentralizacja z Warszawy do gminy będzie jeszcze lepsza. Może ktoś zapytać, dlaczego tam idziemy? Idziemy tam, bo tam fizycznie dzieją się sprawy, które decydują o tym, gdzie żyjemy, co robimy, co z nami robią nasi władcy, urzędnicy.
Czy będzie nas dużo? Nie wiem. Być może, że zajmiemy jakieś ważne miejsce w tych wyborach, osiągniemy jakiś wynik. Będziemy, będziemy przypatrywać się tym, którzy rządzą nami, będziemy patrzeć im na ręce i będziemy dbać o to, żeby nasze pieniądze, nasze wspólne pieniądze nie były źle wydawane.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, liderzy naszych listów, Piotr Dołęga, może krótko o sobie kilka zdań powiesz.
Znaczy mam dwadzieścia cztery lata, od dwudziestego pierwszego roku życia prowadziłem własną działalność gospodarczą, obecnie kończę studia na Uniwersytecie Ekonomicznym. No i wydaje mi się, że głos oddany na Nową Prawicę to jest głos y, rozsądku. Planujemy gruntowną przebudowę miasta, to nie są tylko jakieś gołe słowa, tylko planujemy reformę edukacji, y, reformę dystrybuowania środków na zasiłki socjalne, no i zmianę w sposobie y, transportu we Wrocławiu.
Pan Maciej Kudyba.
Miło mi, <clears throat> mam trzydzieści jeden lat, jestem po Politechnice Wrocławskiej, startuję z czwartego miejsca do Sejmiku Wojewódzkiego i no, będziemy wszystko robić, żeby wzmocnić tutaj ten ruch taki wolnościowy w całym województwie właściwie, żeby, żeby województwo dolnośląskie było tym województwem, które będzie najsilniejsze w Polsce, ale również w tych krainach tutaj dookoła Dolnego Śląska.
Mam na imię Piotr Szybilski, jestem radnym Gądowa i Polskic Południowych. Mam dwadzieścia dwa lata, możliwe, że jestem najmłodszym z kandydatów, ale, ale to mi nie przeszkadza w tym, by powiedzieć kilka ważnych rzeczy, które chciałbym zrobić jako radny miejski. Jedną z tych rzeczy jest zatrzymanie fali zaburzania Wrocławia. Żaden z prezydentów nie zaburzał naszego pięknego miasta tak mocno jak prezydent Rafał Dutkiewicz. Następną rzeczą będzie w mojej ocenie najważniejszą, jedną z rzeczy, które, które chcielibyśmy zrobić, jest obniżenie podatków, które da się obniżyć, obniżyć w Radzie Miejskiej. Jeżeli uda nam się, uda nam się wprowadzić do Rady Miejskiej kilku radnych, to będziemy brać pod lupę wszystkie projekty, które będą przez pana Rafała Dutkiewicza i jego radnych, i Platformę Obywatelską, i PiS. Będziemy brać pod lupę i oceniać, czy są one rzeczywiście przydatne mieszkańcom. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Jak Państwo widzą, to są nowe twarze w polskiej polityce. Szanse na zaistnienie Tych nowych twarzy, nowych osób, które zmienią oblicze polskiej polityki, dały wybory dwudziestego piątego maja, kiedy Kongres Nowej Prawicy, wcześniej Unia Polityki Realnej, przekroczyły próg wyborczy i wprowadziły swoich przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego. Mamy nadzieję, że tym następnym krokiem będzie zmiana, wprowadzenie naszych przedstawicieli do Rady Miasta Wrocławia i do innych rad miast, które, do których startują przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy. Zamierzamy wystawić w całej kampanii około czterech tysięcy kandydatów, około pięćdziesięciu kandydatów na prezydentów miast i mamy nadzieję, że zgodnie z naszym hasłem Nowy Samorząd, Nowy Wrocław, Nowy Kraków zmieni się oblicze tego samorządu i tej e, płaszczyzny polityki, którą mamy, e, z którą mamy do czynienia na, na co dzień. Oby we Wrocławiu przestano finansować klub piłkarski Śląsk Wrocław, a zastanowiono się, jak ewentualnie pomóc, może nie poprzez finansowanie, klubom siatkówki. Bo jak widzieliśmy wczoraj, bardziej chyba opłacalne jest wspieranie i pomoc klubom który najlepszego, najlepszej drużyny na świecie. Bardzo Państwu dziękujemy i jesteśmy do dyspozycji, jeżeli chodzi o zadawanie pytań przez dziennikarzy i przez mieszkańców. Zapraszamy zatem do naszego stolika, który tutaj będzie do czternastego listopada. Dziękuję bardzo.